Stanisław obserwuje obiekt. Spójrzmy na to w zwolnionym tempie. W pierwszej sekundzie Staszek nie wie, na co patrzy, nawet jeśli widział to wiele razy. Podwórko jest przenikane przez fale fotonowe, internet, komórki, telewizja, wojsko. To bezbarwne wibracje. Różni je tylko gęstość grzebienia. Atomy na arbuzie, fale fotonów z otoczenia się na nich odbijają. Struga fotonów wpada przez otwory oczne. Mija męty w gałce i siada mu z tyłu oka. Tu z tyłu oka fale zostają podzielone i przeniesione na nerw wzrokowy. I krzyżują się w środku głowy, po czym płyną w tył czaszki do obszaru zwanego V1. W V1 sygnały z oka nie są rozumiane jako arbuz. Część impulsów idzie dalej do V2, ale zahaczają w rejony pamięci. Melodia tego kształtu jakby pokrywa się ze wzorem widzianej gdzieś kiedyś czerwieni. U Staszka pojawia się wrażenie coś czerwone. Potem jest rozproszenie na kolejne obszary V3, V4 i tak dalej. Mija ćwierć sekundy, a Staszek nie wie, na co patrzy. Zsumowane sygnały dochodzą tu, w okolice hipokampu, czyli rejonów pamięci. Dochodzi do porównania ze znanymi obiektami. Jeśli pozytywne, to sygnały idą do świadomości i gdzieś z przodu głowy Staszek odczuwa: o, arbuz. Owoc wywołał u niego skojarzenie z ciepłymi krajami, w których nigdy nie był. Subiektywnie Stanisław odczuwa to jako żal.